Lecimy kosmos, D6. O, to idealnie stoimy. Moi drodzy, to jest... Boże, nabieramy prędkości czasu, aż czepieniami. Jak ten koleś tam tak szybko zleciał? Jak tam ktoś będzie już przede mną, to nie uwierzę przecież, kurde, sobie. No chodź tu ktoś. Dobra. No i co? Kurde, koleś tu był. Czemu nie wszedł? Coś tu, kurde, jest. Dobra.
Jakieś amunicja, ale nie do tego, to czego powinienem mieć, wiecie. Bierzmy wszystko. O fuck, na kolce. A to nie działa. Myślałem, że się poranię. Będę miał okres. Dobra. Doładuję je? Dobra, doładowałem. Okej, moi drodzy. Energy drink od widza. Sparring. Sparring z grą na komputer. To jest właśnie to. Tak trenuję. Tak trenuję na życie, moi drodzy. Jedni powiedzą, że jestem proplayerem, a dla mnie to jest tylko zabawa, wiecie. Gdzie się zablokowałem? <gasps> Moi drodzy, zaklinowałem się. Co zrobić? Szybko podpowiedzcie mi, bo siedzę w ścianie. Poradźcie. Jest! David Copperfields! Dziękuję. Przeniknąłem przez ścianę. Ten typeczek gdzieś tu był, wiecie? Ja mam zamiar do tego tutaj. O! No nie wierzę, że on mnie zabił! W jajca mu celowałem przecież! Boże! O ja myślałem, że on mnie nie widzi, że tak se stanął i się zaskoczy.